Ludzie sprzeciwiający się PRL-owskiej władzy byli wrogami publicznymi. Służby specjalne wykorzystywały przeciwko nim cały arsenał swoich środków. Metod opracowanych przez sowieckich tajniaków i sprawdzonych na zachodnich szpiegach. Rewizje, szantaż i aresztowania działaczy opozycji były na porządku dziennym. Przekonał się o tym jeszcze w latach 70. Tadeusz Koraszewski. Podczas jednego z przesłuchań zgodził się podpisać deklarację tajnej współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa. Jednak postanowił wykorzystać to do informowania kolegów o planach SB. Zaraz po spotkaniu z funkcjonariuszem opowiedział o tym kolegom.
No i to był właśnie ten problem, ponieważ <laughs> w mieszkaniu jednego z opozycjonistów, u pana Stanisława Barańczaka, był założony podsłuch. I SB od razu dowiedziało się o tym, że no, ich agent jest fałszywym agentem.
Służba Bezpieczeństwa początkowo wykorzystywała tę wiedzę, żeby sprawdzać innych agentów i nie robiła Koraszewskiemu krzywdy. Później jednak, kiedy w paryskiej kulturze ujawnił metody pracy SB, ta zaczęła go szykanować, aż zdecydował się wyemigrować z Polski. Kilka lat później takie zachowanie jak Koraszewskiego wobec Służby Bezpieczeństwa kończyło się zgoła inaczej.
Największym ciosem dla SB było to, że ktoś publicznie się przyznał do współpracy wtedy. Odskakiwali od tego człowieka jak oparzeni.
Ale każdy, kto zdecydował się konspirować przeciwko władzy, musiał być gotowy na represję.
Były podsłuchy, prawda, była kontrola korespondencji, była ogromna agentura.
Jedyna metoda dla konspiratora wezwanego na przesłuchanie to milczeć. Naprawdę, każde słowo wypowiedziane wobec SBK mogło być wykorzystane przez przesłuchującego. Zdarzały się jednak przesłuchania, kiedy trzeba było odpowiadać. To wtedy, kiedy konspirator został wezwany w charakterze świadka. Jeden z kolegów Janusza Pałubickiego wpadł na pomysł, jak zachować się w takiej sytuacji.
Kiedy zadawali mu pytanie, to on zapisywał sobie to pytanie. Następnie konstruował pisemnie kilka różnych wersji odpowiedzi i dyktował przesłuchującemu tę odpowiedź. Doprowadzał ich to do szału.
Bo bardzo trudno jest zaskoczyć przesłuchiwanego pytaniem, gdy ten ma czas, by zastanowić się nad odpowiedzią.
W sierpniu 1980 roku powstała Solidarność. Działała oficjalnie przez półtora roku. W tym czasie była inwigilowana przez Służbę Bezpieczeństwa, jednak efekty tej inwigilacji opozycja poznała dopiero 13 grudnia 1981 roku. Gdy Wojciech Jaruzelski ogłosił wprowadzenie stanu wojennego, internowano prawie wszystkich ważnych działaczy. Ci, którzy pozostali na wolności, musieli za wszelką cenę pokazać, że opozycja jeszcze istnieje. Ale Solidarność musiała zejść do podziemia. Służba Bezpieczeństwa stosowała wobec działaczy opozycji coraz brutalniejsze metody. Podczas przesłuchań niejednokrotnie dochodziło do pobić czy wymuszania zeznań podstępem.
Po jednej stronie wiedziano bardzo wiele i miano możliwości uzyskania tych informacji, natomiast opozycja technicznie miała możliwości bardzo ograniczone.
W Poznaniu opozycja nie miała swoich stałych agentów w organach władzy. Jedyne, co udawało się dowiedzieć, to informacja o tym, co już stało się w Komitecie Wojewódzkim Partii, czy przechwycić tajne biuletyny Polskiej Agencji Prasowej.
Można było ten taki dokument uzyskać jedynie przez osoby zatrudnione w takiej instytucji.
Opozycjoniści nie wiedzieli, co konkretnie planują esbecy. Zdawali sobie jednak sprawę, że są śledzeni i podsłuchiwani przez pewnych siebie tajniaków. Te okoliczności trzeba było wykorzystać.
Prowadziliśmy coś w rodzaju nasłuchu tych łączności, które wiązały się ze śledzeniem przez ekipę SB.
Konspiratorzy wykorzystywali sprzęt przygotowany przez uniwersyteckich fizyków, a także urządzenia przemycone z zachodniej Europy. Najmniejsze z nich można było nosić przy sobie i słuchać esbeków przez słuchawkę.
Trzeba było po prostu siedzieć w jakimś miejscu i słuchać czegoś w rodzaju radia.
Przez wiele godzin pracy nasłuch nie przynosił żadnych efektów. Esbecy mogli się nie komunikować drogą radiową, natomiast dużo w eterze zawsze działo się podczas manifestacji. Dokumentuje to ta kaseta, która zachowała się w prywatnych zbiorach od początku lat 80.
Z rejonu odrywają się większe grupy, po 500 osób. Wykonuj już blokadę Dominikanów. Zrozumiałem. Do bardziej aktywnego legitymowania, a opornych zatrzymywać.
82, wołają cię, odzywaj się. 35 melduje, idą w kierunku komendy miasta, jak zrozumiałeś odbiór?
Zlikwidować z użyciem środków. Jak zrozumiałeś odbiór?
Z użyciem środków chemicznych, tak zrozumiałem.
Nie chemicznych, niezbędnych środków. Jak trzeba, to pałki w ruch i zlikwidować, jak najwięcej zatrzymać.
Zrozumiałem, wykonuję.
Podsłuchujący SB-ków bardzo często zmieniali miejsce działania. Inni konspiratorzy wynajdywali im coraz to nowe lokale. Chodziło o to, żeby SB-cy nie wpadli na ich trop oraz o to, żeby mieszkania były na jak najwyższych piętrach, żeby zasięg był jak najszerszy. W jednym z mieszkań na Boninie podsłuchujący Służbę Bezpieczeństwa napotkał niespodziewane sprzęty.
Wchodzę do środka i znajduję tam pochowane po szafach, ale wystające, tak, jakiś sprzęt do drukowania. Urządzenia tam typu powielacz i tak dalej, i tak dalej. Więc mówię sobie, no to niedobrze, bo miałem dostać czyste mieszkanie, tak?
A do tego lokalu SB-cy mogli trafić nie tylko śledząc podsłuchującego, ale też w poszukiwaniu drukarni. Jakby tego było mało, w nasłuchu przeszkodził mu niespodziewany gość.
No więc ja podbiegam, otwieram te drzwi, patrzę, a po drugiej stronie jakiś facet stoi. Pierwszy raz go widzę. <clears throat> Facet z wąsem w ogóle. On zdziwiony, ja zdziwiony, ja mówię, dzień dobry, czy mogę pomóc? Tak? On mówi, a nie, tu przepraszam. I powiedział, do widzenia i poszedł.
Co ciekawe, po kilkunastu minutach kolejna osoba zapukała do drzwi lokalu, który powinien być czysty. Takich gości było jeszcze kilkoro.
Ze współpracownikami, do których miano zaufanie, spotykano się w lokalach kontaktowych. Wynikało to z tego, że lokal kontaktowy był prowadzony też przez współpracowników SB.
Dużo wskazuje więc na to, że to samo mieszkanie było wykorzystywane przez konspiratorów jako tajna drukarnia i lokal do nasłuchu, jak i Służbę Bezpieczeństwa. Jej oficer z kolei traktował to miejsce jako punkt spotkań ze swoimi agentami. Ta niewiarygodna historia ma dość proste wytłumaczenie.
Rodzic kogoś, kto działał w konspiracji, tak, przekazywał klucze do tego pustego mieszkania komuś zupełnie innemu. A ten ktoś to właśnie był esbek.
Opozycjoniści starali się zachować wszelkie możliwe środki ostrożności. Mimo to nie udało im się ukryć przed Służbą Bezpieczeństwa informacji, że jest podsłuchiwana.
W sierpniu 1988 roku jeden z działaczy podziemia, który był jednocześnie tajnym współpracownikiem o pseudonimie Tomasz, poinformował SB, że w jego obecności prowadzono nasłuch rozmów Służby Bezpieczeństwa.
On to doniósł, a SB zapisał, że potwierdzają się wiadomości, że podziemie antysocjalistyczne w Poznaniu dysponuje aparatem marki Skader.
Ta informacja nie skłoniła jednak Służby Bezpieczeństwa, żeby przygotować jakąś skomplikowaną grę operacyjną, na przykład żeby jakoś wprowadzić opozycję w błąd. SBC tylko częściej zmieniali częstotliwości, na których rozmawiali.
Te rozmowy były bardziej takie oszczędne, zdając sobie sprawę, że opozycja może podsłuchiwać.
Częściej też zmieniali slang, jakim się posługiwali, bo nawet do tej pory nie używali nazwisk śledzonych, tylko nazywali ich swoimi kryptonimami. Janusz Pałubicki w trakcie jednej operacji nigdy nie był nazywany tak samo.
Czasami sweterek, czasami ten znany, czasami jako główny.
Esbecy wykorzystywali czasem bardzo ciekawe metafory do tworzenia swojego slangu. Na przykład dworzec kolejowy nazywali żelazny, a autobusowy gumowy.
A rysowanie, malowanie, paleta, pędzel dotyczyły aparatu fotograficznego. Ale orzech... I po długim czasie odkryliśmy, że to kierowca. Bo ktoś tam nie mógł zrozumieć i w końcu mu wyjaśnili, no ten, co siedzi w skorupie.
Po wprowadzeniu stanu wojennego Solidarność nie mogła działać jawnie. Władza nadal nie zezwalała na działalność opozycji, jednak ucisk aparatu represji z każdym rokiem był coraz słabszy. W drugiej połowie lat 80. udało się zorganizować w Suchym Lesie dwudniowe spotkanie konspirujących związkowców z całego kraju. Zjeżdżali oni najpierw do Poznania albo samochodami, albo pociągami. Komórka zajmująca się nasłuchem esbeków dokładnie kontrolowała to, co mówili do siebie PRL-owscy tajniacy. Dzięki temu można było ustalić, który ze związkowców ciągnie za sobą esbecki ogon.
Ktoś ich odbierał, zawoził do jednego mieszkania, gdzie przez pewien czas byli.
W tym czasie ludzie z nasłuchu radiowego mieli sprawdzić, czy esbeccy tajniacy za nimi nie idą.
Dzwoniliśmy w paru przypadkach, że coś się gdzieś w jakiejś części Poznania dzieje i na tej podstawie ta osoba już nie docierała na samo spotkanie, zostawała po prostu w tym mieszkaniu, w tej śluzie.
A zadanie w tych dniach było dodatkowo utrudnione. Nie wiadomo dlaczego konspiratorzy nagle usłyszeli w słuchawkach niespotykanych dotąd gości.
Karetki pogotowia ratunkowego i centrala miały na ten czas na słuchu, miały częstotliwość charakterystyczną dla głównego kanału łączności SB.
Jednym z najlepszych punktów nasłuchowych było mieszkanie na Grunwaldzie niedaleko esbeckiej stacji benzynowej. Pewnego dnia konspiratorka o pseudonimie Kasia usłyszała w głośnikach, że na jej ulicy jest prowadzona obserwacja.
Ona doszła do wniosku, że ktoś do niej idzie, kto jest obserwowany, no a jak wejdą i zobaczą, wzięła i wszystko spaliła. Okazało się, że to była obserwacja jakaś, nie wiadomo kogo, nie wiadomo po co, ale na tej samej ulicy naprzeciwko.
I mogłoby się wydawać, że walka konspiratorów ze Służbą Bezpieczeństwa to taka trochę poważniejsza zabawa w policjantów i złodziei. Nic z tych rzeczy. Opozycjoniści kładli na szali spokój swoich rodzin, pracę, często zdrowie, a nawet życie. Któregoś wieczora w 1988 roku Bogaczyk usłyszał, jak esbecy śledzą jakiegoś ważnego konspiratora. Nie rozpoznał po ich kryptonimach, kto to jest.
I ta osoba uciekała im, biegła. To były okolice ulicy Roosevelta, ulicy Jeżyckiej. Śledziło go przynajmniej z 5 lub 6 samochodów. To nie był jeden samochód, tylko to było 5 lub 6 samochodów, w każdym 1, 2, 3 osoby i oni się zmieniali, także to też było jakieś utrudnienie dla tego, kto był śledzony. I ten ktoś, wtedy jeszcze nie wiedziałem kto, wbiegł na ten wiadukt kolejowy, który tam jest i biegł tym wiaduktem. Ten uciekający przewrócił się na tych torach i leżał nieruchomo na torach. Tam jeździ bardzo dużo pociągów. Jeden z tych SB-ków pytał kogoś z centrali, opisał to zdarzenie, powiedział, wywrócił się, leży, nie rusza się, co robić? I odpowiedź z drugiej strony była, zostawcie go. Przez ileś minut ta osoba leżała, dla mnie to był bardzo długi czas. Po kilku, może kilkunastu minutach ten ktoś się podniósł i zaczął iść bardzo powoli. Gdyby wtedy jechał pociąg, to by go przejechał. Za zgodą SB-ków.
W drugiej połowie lat 90. osobiście rozmawiałem z jednym z byłych funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa. Przechwalał się on, jak to opozycja była znakomicie rozpracowana przez esbeków i gdyby chcieli, to mogliby ją aresztować jednej nocy. Dla świętego spokoju jednak tego nie robili, a nawet opiekowali się poszczególnymi konspiratorami. I wtedy, kiedy Janusz Pałubicki przewrócił się na torach, ten esbek, z którym rozmawiałem, tak mi opowiadał. Sam podszedł do niego, podniósł go z tych torów i sprowadził z nasypu. Jak było naprawdę?
No cóż, nikt mnie z torów nie sprowadzał, bo odzyskałem przytomność sam i zszedłem w dół i na dole natknąłem się na mundurowych.